Siema, siema, Torii, dzisiaj w Brawl Stars jest wielki dzień. Nie dość, że wyszła Ali w przedwczesnym dostępie, którą oczywiście mam już kupioną i dzisiaj wieczorkiem postaram się odpalić live'ika, gdzie będziemy dobijać ją na 1000 pucharków. Ale nie o tym, bo dodatkowo twórcy Brawl Stars też dzisiejszego dnia wypuścili dwa nowe skiny, które ja i pewnie większość z was w 100% może odebrać za darmo. Nie trzeba nic na nie wydawać, po prostu dzisiaj wbijacie w pewne miejsce i sobie je odbieracie. A są to naprawdę kozackie skinki, na które czekaliśmy bardzo długo i w końcu to jest. Ja się bardzo cieszę, twórcy Brawl Stars dzisiaj szaleją. Ale zanim sobie do nich przejdziemy, zanim sam je sobie odblokuję i odbiorę za darmo, no to pomyślałem, że pokażę wam, jak mocną zadymiarą jest Ali. Mam już 492 pucharki, wygram tą gierkę i będę miał równe 500. Więc po tej gierce wbijemy sobie i odbierzemy te skiny darmowe, pokażę wam, o co z nimi chodzi. Ale najpierw jedna gierka na Ali, bo jestem w szoku, jak dobra jest ta postać, widzowie, to jest naprawdę jakiś hit. Jak robiłem z rana live'ika i wbijałem ją na pucharki wysokie, no to nawet przez chwilę byłem na 60. miejscu w topce światowej na niej. Teraz oczywiście już spadłem, bo miałem dłuższą przerwę, gdzie nie grałem na niej z parę godzinek, bo ogarniałem dla was odcinek, który dzisiaj wrzuciłem na kanał Torii 2, obczajcie sobie mega mocne mity z nowego update'u, ale dobra, lecimy i ciśniemy dalej. Chciałem bardzo, ale to bardzo podziękować każdemu, kto kupuje Ali z moim kodzikiem. Przedwczesny dostęp do niej z moim kodem torii, bardzo mi pomagacie, bardzo to doceniam. No i dziękuję wam wszystkim. Podsyłajcie mi na tego maila nagrania lub screeny, gdzie widać, że kupujecie ją z moim kodem i będę was pozdrawiał na filmie. I dla kilku osób postaram się też ogarnąć jakąś specjalną nagrodę. Dobra, podjeżdżamy Franka na blisko, nawet Frank jest bez szans tutaj. Mam jeszcze mega dobry gadżet, który pozwala mi po prostu szybciej podchodzić do rywali, szybciej chodzić, zadawać większy damage, no i wszystkich porobiłem. Widzicie, Ali jest za mocna, ewidentnie. Ali to jest zbyt OP postać, nie? No zobaczcie, nawet tego Franka prawie na blisko porobiłem. I szczerze, jak ja miałbym wybierać, to moim zdaniem Ali jest lepszą postacią od Case, czyli ultra legendarnej zadymiary. Tak, i mówię to szczerze, widzowie. Najlepsze jest to, że za ten przedwczesny dostęp do niej zapłaciłem tylko 54 ziko, a w nim były jeszcze darmowe gemy, w sensie 70 gemików i chyba 5000 golda, <laughs> więc no człowieku, to jest taka okazja, że to aż grzechem było nie skorzystać, nie? I ta postać jest tak dobra. Dzisiaj wbijamy ją na live'iku jeszcze na tysiaka najprawdopodobniej wieczorkiem. Nie skończę live'a, dopóki jej nie wbiję na 1000. Muszę mieć na niej dzisiaj maksymalną rangę, bo twórcy pewnie za parę dni ją znerfią, jak już normalnie wejdzie i będzie osłabiona, bo serio, ona jest po prostu zbyt mocna. No i 100% szybki winek. Więc jak to już mamy ogarnięte, no to ja już wchodzę i ogarniam dwa nowe darmowe skiny, ale przed tym wbijamy sobie szybciutko w tabelę wyników i zobaczmy, czy jestem może w topce światowej na tej postaci. Raczej nie, ale luknijmy. 711 miejsce, no to prawie, prawie w top 200, tak? Ale zobaczmy w Polsce. W Polsce jestem, mordeczki, na 24 miejscu, więc całkiem nieźle. A więc dobra, jesteśmy teraz na stronce Supercell ID Reward. Sprawdźcie, ile tutaj macie punktów. Jeśli macie minimum 1000 punktów na tej stronce, a pewnie będziecie mieli, no to macie darmowego jednego skina. Jak macie 2000 punktów, macie dwa skiny za darmo. O co chodzi? Zjeżdżamy sobie niżej i dzisiaj na tą stronkę wleciała Witch Mandy i Pekka Ash. Ja te skinki sobie od razu kupuję bez zamulania, są to skiny, na które długo czekałem, które bardzo chciałem mieć.
No i PK Ash już zakupiony, 1000 coinsów poszło i kupujemy jeszcze mojego lepszego skinka, czyli Witch Mandy. Na nią to już dopiero tyle czekałem. To jest tak ładny skin, widzowie, że aż no grzechem byłoby tego nie odblokować. Tylko 1000 coinsów to kosztuje tutaj na tej stronce. To jest w ogóle bardzo tanią ceną. Myślałem, że one będą droższe. No i wbijamy sobie teraz do Brawla i za chwilkę powinna tutaj przyjść nam wiadomość, że te skinki są już gotowe do odebrania i możemy je odebrać. Patrzcie, jest pierwszy PK Ash, darmowy skin. Robię sobie aż screena na pamiątkę i kolejny skinek Wiedźma Mandy, też sobie zrobię screenka. I teraz, proszę Państwa, odblokowywują nam się one, proszę bardzo. Pierwszy z nich PK Ash, no i drugi skinek, zaraz tutaj też się powinien odblokować, jest i Witch Mandy. To są skinki tutaj właśnie z tej specjalnej zakładki, którą wam pokażę, bo już trochę tych skinów w kolekcji mam. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, ile wy macie skinów z zadymiarskich opowieści. Ja mam Karol Wieprzowy Jeździec, Czarodziej Barley, Czerwony Czarodziej, Niebieski Król Frank, Król Barbarzyńców Bull, Goblin Karl, Nocny Czarownik i teraz te dwa nowe, Pekka Ash i Wiedźma Mandy. Tak to wygląda. No to co teraz wypadałoby przetestować te skinki, więc wbijamy sobie w Mandy, proszę bardzo, Wiedźma Mandy. Na jakim trybie to będzie tutaj najlepsza ta Mandy? Wydaje mi się, że ten nokaucik idealnie się nada, więc bierzemy i testujemy na początek nią, a później Asha. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo to jeszcze nie jest koniec fajnych rzeczy. Swoją drogą napiszcie mi w komentarzu, czy wy też odblokowaliście któregoś z tych skinów, jestem ciekawy. Uwaga, gierka startuje, no nasi przeciwnicy wyglądają na ogarniętych, mają bardzo fajny team comp i niestety mają Miko, który może w mega łatwy sposób nas porobić i tego się boję, ale dobra, strzelamy do nich, trzeba ich tu jak najszybciej rozwalić. Uwaga, bo zaraz ten Miko na nas skoczy, tego się boję. Dobra, Miko oberwał, ale czemu ten Dynamike na blisko próbował podjeżdżać Miko? Mamy pierwszego killa, patrzcie, jaki ten skin jest ładny, jakie ma ładne strzały w ogóle. Ja chcę sobie naładować ulta na nim, widzowie, jak ja jeszcze ulcika tu użyję, to już dopiero będzie pięknie, bo ten skin słyszałem, że ma giga ładnego ulta. Już tak troszkę zapomniałem, jak on wygląda w grze, bo on wchodził w poprzednim Brawl Talku, ale w końcu go twórcy wypuścili i to jeszcze dwa skiny naraz do tego sklepu, mega fajnie. To teraz czekamy tylko w Supercell Store na tego skinka do Jessie ukrytego, którego pokażę wam pod koniec tego odcinka, bo Jessie też dostała specjalnego właśnie skina z tej rzadkości, który wejdzie na tą stronkę. Okej, prawie max porobiłem, ale niestety teraz ten małpiszon pewnie mnie rozwali, a jednak ja go rozwaliłem, dobra. Mają 2 na 2, please, żeby to ugrali. Oj, chyba nie ugrają. 1 na 1, Dynamike kontra Kruk. Boję się, że ten Dynamike to przegra, ale Kruk nie jest nabity, więc teoretycznie Dynamike może to ugrać. Mógłby go chociaż troszkę szybciej przeatakować, ma ulcika nabitego. Coś ty zrobił, co to był za ult w ogóle fatalny gościu. No dobra, ale ważne, żeby wygrał, tak? Wbił sobie gadżet, ale oczywiście go zmarnuje, jak żeby inaczej. I teraz albo nigdy, nie? Jak on teraz go już nie rozwali, to będzie po nas. Dobrze! I gościu, zabijrzesz go! Co ten Dynamike robi, człowieku? I weź tu graj z takimi randomami. Ale rozpoczynamy kolejną gierkę. Kruczek tutaj próbuje mnie szybko rozwalić, ale nie ze mną te numery. Dobra, używamy ulta. A i prawie trafiłem w tego małpiszona, było blisko. Okej, tam jest Max. Spróbujemy ich tak z dalsza tutaj troszkę wycelować. Siadło, Miko oberwał. Max prawie też. Fajna, fajna jest ta Mandy, podoba mi się ten skinek. Minus oczywiście taki, że ja mam dużo fajnych skinów już do Mandy, aczkolwiek no ten na pewno też będzie często używany przeze mnie. Dobra, zostaliśmy sami W trójkę na max jedną, więc raczej ją porobimy, może nawet ja sam ją porobię. Dawaj, dawaj ją, dobra. O, jak ja tego nie trafiłem, gościu, dobra, teraz już trafię, let's go! Patrzcie tą gierę, nawet ładne staty miałem, 3-1, wygrywamy. Przy okazji wykonałem jakąś misję, ostatnia linia oporu i dostaję 100 punktów. Zbliżam się już do mojego szóstego wyczynu. Drugi nowy skinek, którego sobie przetestujemy, to właśnie ten tutaj PK Ash. Sprawdźmy, jak on się będzie prezentował. A jego sprawdzimy sobie na zadymce, bo tutaj myślę, że nada się idealnie. No i dobra, giereczka się odpala, no i spójrzmy, jak to będzie wyglądało. Idę od razu w krzaki tutaj moim Ashem z boczku i lecimy na tego Spike'a. Spike będzie porobiony, pięknie, mamy już pierwszego killa. On ma ładną animację, bo zostawia takie zielone plamki na mapce, widzicie? Więc ten skinek też jak najbardziej jest na plus moim zdaniem. Próbujemy zaraz im tu włożyć bramę, ale też nie ma to się tutaj, wiecie, na siłę pchać. Tu jest Surge, którego się boję, jak damy mu się nabić, to będzie bardzo groźny. Oj, chyba to przegramy z tego, co widzę. W ogóle nasi teammateci, przeciwnicy w sensie mają bardzo dobry team comp. Powiem wam szczerze, że strasznie mi się podobają skiny właśnie z tej kategorii, tych skinów zadymiarskiej opowieści, z tych w połączeniu z innymi gierkami Supercella, czyli Clash Royale, Clash of Clans i tak dalej. Czekam, aż wyjdzie jakiś kurak z Hay Day na przykład jako nowy skin. Dobra, porobiliśmy B. Teraz tego Surge'a muszę jakoś upolować, choć łatwo też na pewno nie będzie, bo ten Surge jest mocny. Dobra, rozwalony, drugi kill wleciał, mam hiperę, wklejam się w Spike'a. Chodź tu, Spike'u, chodź tu. Dobra, trzeci kill, porobiłem wszystkich, strzelcie gola. Pędzimy na Surge'a, dobra, rozwalony, została tylko B. Dobrze, już jej też nie ma, spróbuję jakoś wbić z tą piłką do bramki zaraz. Ale no to Spike już tu niestety wrócił, chociaż czekaj, rozwalony, to będzie gol czy nie? <laughs> Jesteśmy w naprawdę dobrej sytuacji, teraz lecimy od razu tutaj na tą B, B porobiona, ale niestety Surge. No i chyba w tym meczyku będzie dogrywka, muszę wam powiedzieć, więc robi się ciekawie. I co więcej, to może być przegrana dogrywka, bo ta B tutaj nas robi jak chce, zostałem sam, moi teammateci deadly, no i co ja tu mogę zdziałać tak naprawdę samemu, niestety porażka. Chociaż jeszcze walczą, jeszcze się bronimy jakimś cudem, ty no nie gadajcie, żeby tego nie przegramy, co jest? Dobra, ta gierka jest porąbana, jeszcze się okaże, że my im strzelimy gola zaraz. Nie, no co ty robisz, B? Boże, przecież to powinna być bramka. Ja teraz ładuję gola. Let's go, wygraliśmy. Proszę bardzo, kolejne zwycięstwo. Mamy star dropika, no to co, odbierzmy go sobie, ale chyba niezbyt szczęśliwego. Ale obiecałem, że w tym odcinku zajmiemy się jeszcze jednym skinem z tej kategorii, który wejdzie za niedługo na tą stronkę Supercell Store, tak jak dzisiaj te dwa pozostałe, czyli muszkieterka Jessie. Ten skinek jest w rzadkości epickiej, więc on będzie na pewno droższy. Na pewno nie będzie kosztował tylko 1000 punktów, tylko pewnie jakoś tak z 3000 obstawiam, ale zobaczcie jej strzały, no przecież to jest coś pięknego. Muszę mieć tego skina. Mało jest skinów, które miałyby lepsze strzały niż ten. Naprawdę, te bomby tak cudownie wyglądają. Ulcik nie jest już aż taki super, ale w dalszym ciągu jest ładny. Więc no powiem wam szczerze, że ten skinek też na pewno będzie przeze mnie kupowany i już od dzisiaj zaczynam zbieranie punktów właśnie na niego. A jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu, jak go oceniacie w skali od 1 do 10. No i w tym odcinku na tyle, widzimy się w kolejnych. Do zobaczonka. Piona!